Dzisiaj na taki nietypowy filmik. Jest to live. Niestety ten live będzie się różnił od live'ów, które pewnie standardowo widzicie na YouTubie, ponieważ niestety na moim live'ie nie możecie dodawać żadnych komentarzy. Nie jest to związane z żadnymi moimi wyłączeniami kom- komentarzy. Takie są reguły na YouTubie, że tylko osoby, które mają powyżej tysiąca subskrybentów, tylko te osoby mogą mieć włączone komentowanie na YouTubie. Także te komentarze są wyłączone przez YouTube. Myślę, że po publikacji mojego filmu, jeżeli ktoś będzie chciał go sobie obejrzeć w późniejszym terminie, to takie komentarze będą działały. Ja patrzę, widzę, że już dziesięć osób, które mnie oglądają. Poczekaj może jeszcze, aż więcej osób się pojawi, bo ja chyba zaczęłam nadawać odrobinkę za wcześnie. Widzę, że tutaj osoby przybywają. O! Komentarze się pojawiły. Kurczę, chyba że to nie są komentarze pod filmem. Dziewczyny, możecie komentować? O kurczę. No to widzę, że komentarze jednak mogą być. To nie wiem czemu we wcześniejszych próbach te, te komentarze się nie udawało wstawiać. Bardzo się cieszę. E, no, fantastyczna sytuacja. Dobrze, poczekajmy jeszcze chwileczkę. Ja w międzyczasie chciałabym Wam pokazać mój jeden z ostatnich zakupów. Będzie tylko jeden zakup, żeby za długo nie przeciągać tego filmu. To jest taki zakup, który spotkał się z dużym entuzjazmem ze strony innych hafciarek i myślę, że warto, żeby ujrzał on y, światło dzienne i więcej osób go zobaczyło. W ostatnim czasie <clears throat> zakupiłam na Instagramie takie fantastyczne torby. To są torby projektowe. Mam nadzieję, że je dobrze widać. Tutaj mają one jeszcze do tego takie świetne zawieszki. I jedną torbę zakupiłam właśnie z takimi czarownicami, ponieważ ja kocham klimaty halloweenowe, w związku z tym druga też jest w takim klimacie halloweenowym. Zobaczcie, jakie są piękne. Pięknie są poodszywane.
Tutaj dodatkowo jest taka cudna zawieszka. Torby są na, naprawdę śliczne. Troszkę światło odbija, ale mam nadzieję, że coś widać. I jeszcze jedną taką torbę, którą zakupiłam. To jest to torba z moimi ukochanymi pszczółkami. I tutaj mieści się mój sampler. Sampler jest y, y, na tamborku Nurgę. To jest tamborek dziewiętnaście centymetrów. To jest taki tamborek sprężynowy. O. I taki tamborek bez problemu wchodzi do takiej torby. Ja zostawię Wam <clears throat> pod spodem, pod filmikiem w opisie link do dziewczyny, u której zakupiłam y, torby. To jest dziewczyna, która sprzedaje na Etsy, ale myślę, że najlepiej ją zaobserwować na Instagramie, ponieważ na Instagramie ma te wszystkie torby, które robiła wcześniej. Ja <clears throat> wybrałam sobie w